Czytam około 100 książek rocznie i być może Ty również weźmiesz udział w wyzwaniu 52 książki w 2021 roku. Jeśli tak, to mam dla Ciebie 4 pozycje, które chciałbym Ci polecić. Pierwsza książka, która jest naprawdę bardzo fajna, to Netflix to się nigdy nie uda. Faktycznie autor bardzo często mówi o tym, że wielu członków jego rodziny mówiło mu o tym, że to się po prostu nie uda, że jego pomysł na biznes nie ma sensu. Nie wiem, czy wiesz, ale Netflix zaczął istnieć w 1996 roku i pierwotnie był po prostu firmą, która zajmowała się wynajmem DVD online. Nawet więcej, zaczynali od VHS-ów. Niesamowite, że firma, z której dzisiaj korzystają miliony ludzi na całym świecie, pierwotnie zajmowała się czymś zupełnie innym. Autor książki, no i przy okazji współwłaściciel firmy, opowiada też o wielu takich ciekawych, bardzo konkretnych pomysłach na to, jak rozwijał swoją firmę. Oczywiście wziął też miliony od inwestorów i rozwinął dzięki temu tą firmę dużo mocniej, ale w środku mówi też o swoich relacjach z rodziną, o tym, jak sobie radził z kryzysami, ale też o tym, jak liczył dane, jak weryfikował, czy jego pomysł na biznes ma sens, no i jak w ogóle wpadli na taki pomysł, żeby stworzyć model subskrypcyjny. Serdecznie polecam, to naprawdę fajna pozycja na 2021. Pozycja numer 2. Factfulness. Autorem jest Hans Rosling, który niestety już nie żyje. I Hans był, można by powiedzieć, statystykiem, zajmuje się liczbami. Ta książka jest niesamowita pod tym kątem, że okazuje się, że żyjemy w znacznie lepszych czasach, niż nam się wydawało. Ta książka uczy analizy danych, uczy patrzenia z pewną krytyką, czy nawet samokrytyką na dane, które widzimy. Na przykład, czy twoim zdaniem śmierć 2 milionów noworodków to dużo? Kiedy myślisz sobie o takiej liczbie, to wręcz trudno ją sobie wyobrazić. 2 miliony noworodków na całym świecie. Ta liczba jest ogromna, dopóki nie zestawisz ją z inną liczbą, bo kilka lat temu to było 10 milionów. Oczywiście teraz te dane zupełnie wymyśliłem, ale chodzi mi o taki żywy przykład z tej książki, który faktycznie tutaj się szczegółowo pojawia, jest przeanalizowany. Ta książka po prostu uczy patrzenia na liczby, uczy analizowania tych liczb. No właśnie, a jej podtytuł czy motto brzmi: Dlaczego świat jest lepszy niż myślimy, czyli jak stereotypy zastąpić realną wiedzą. Świetna pozycja, jeżeli lubisz wiedzę, lubisz się rozwijać, to jest naprawdę przegenialna pozycja, którą bardzo, bardzo serdecznie Ci polecam. Factfulness, Michał Barczak, polecam. Pozycja numer 3. 52 zasady, przepraszam, 49 ponadczasowych zasad sprzedaży, zasady Sandlera. To książka głównie stworzona z myślą o osobach, które w taki czy w inny sposób zajmują się sprzedażą, w szczególności dla tych osób, które nie lubią sprzedaży. Sprzedaż źle się kojarzy. Kojarzy się z wciskaniem, kojarzy z jakimiś takimi sytuacjami, w których ktoś nie chce kupować, ktoś chce coś sprzedać, jest call center. Tymczasem okazuje się, że sprzedaż poprzez doradztwo, poprzez dobrą relację, poprzez dobry kontakt może sprawiać ogromną przyjemność i po prostu dużo fanu. W tej książce znajdziesz mnóstwo sposobów na fajne, praktyczne sposoby sprzedaży swoich usług. Bardzo wiele z tych treści wykorzystaliśmy w trakcie kursu Sprzedaż dla freelancera.
Więcej znajdziesz informacji w opisie. I ostatnia pozycja? Nieskromnie, Znaleźć czas. Autor Michał Barczak, czyli ja osobiście. W opisie znajdziesz link do tej książki. Cały czas wisi ona gdzieś na liście bestsellerów w Helionie, ale mówię o niej też dlatego, że jest to taka dobra książka na 2021. Jak zacząć systemem produktywności, jak odnaleźć się w tym skomplikowanym świecie, jak mieć fun z tego, żeby realizować swoje priorytety. No i też mówię o niej dlatego, że cały audiobook do tej książki nagrałem sam, w sensie moim <laughs> własnym głosem. A aktualnie z tego co wiem, książka jest w promocji, więc serdecznie zapraszam. Jeśli interesują Was książki o produktywności albo w ogóle interesuje Was temat produktywności, dajcie znać w komentarzu. Jeśli chcecie więcej materiałów, to kliknijcie tutaj łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki temu dostaniecie powiadomienie o kolejnych materiałach. Cześć, na razie, pa! Produktywnego!